Może się to zaraz zemścić. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Mało kto tak prowadzi grę i rozumie się z drużyną. Nie zdziwię się, jeśli totalnie zdominuje środek pola, zawiadując większością akcji zespołu. I nie jest przy tym istotne, czy osobiście coś strzeli, bo tak czy siak obrona musi się mieć na baczności.
O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Drużyna Realu Madryt na ten mecz, teraz na Państwa ekranach. Między słupkami Thibaut Courtois, dalej w obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Ferlandem Mendy na bokach. Marco Asensio oraz...
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
I proszę, bramkarz był na miejscu. Bez dośrodkowania tym razem. Ferland Mendy z piłką. Może być zaraz groźnie. Bramkarz wychodzi, piłka jest jego. Real Madryt traci teraz piłkę. Uwaga, będą prowadzić! Jeszcze mogą szukać dobitki. Wyglądało to obiecująco, ale ostatecznie piłka wyszła na aut bramkowy.
Real Madryt zatrzymany przez świetną interwencję bramkarza rywali. Wciąż mamy remis, ale to była dobra akcja królewskich.
No a teraz sytuacja się odwraca. Muszą się organizować w obronie. Karim Benzema. Będzie strzał, uwaga! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia. Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się tego obronić.
Gra wznowiona. Barca musi poszukać teraz wyrównującego trafienia. Urywa się kryciu. Piłka znajduje teraz Benzemę. Broni to Ter Stegen, choć trudno uwierzyć, że tam sięgnął. Decyduje się na krótkie podanie. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. I teraz dobrze się tu zachowali w defensywie. Zablokowali tę centrę. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Eric Garcia. Przyjmuje Koundé. Dobry teraz atak na piłkę.
Uwaga, teraz Vinicius! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Out po tej udanej interwencji. Piłkę ma teraz Modric. Przerwa. Za nami pierwsze 40. Gramy! Nie jest to wymarzony mecz dla Barcelony, ale w drugiej części Katalończycy mogą zaprezentować swoją ładniejszą twarz. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Piłka znajduje teraz Benzemę. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Dembele traci piłkę. Do podania dochodzi Benzema. Vinicius? Ter Stegen, ależ interwencja! Ofensywna akcja Viniciusa. Czy będzie z tego bramka? To powinien być gol! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać! Na razie 2-0. Rzut wolny dla Realu Madryt. Do podania dochodzi Benzema. Wrzutka Karima Benzemy. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Mocne wejście, ale czyste.
Królewscy niemal ciągle przy piłce. Statystyka posiadania na ich korzyść. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Musi trafić do siatki! Gol, proszę Państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki. Królewscy mogą już chyba na spokojnie kontrolować przebieg tego spotkania. Benzema, okazja!
Aj, nie było to przemyślane zagranie.
Recordamos a los socios que si un amigo suyo reserva su abono del próximo año con usted, ambos obtendrán un 10% de descuento.
Strata. Lewandowski ma teraz piłkę. Okazja! Nie zepsuć tego! Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol!
¡Gol del Barça!
Mamy więc 3-1.
Con el 22, Rafinha.
No, doturlała się jakoś piłka w rękach bramkarza. Wprawdzie mamy jeszcze trochę czasu do końca meczu, ale biorąc pod uwagę wynik, nie spodziewałbym się happy endu dla gospodarzy. Zgodzisz się?
Gracze Barsy muszą dzisiaj przełknąć gorzką pigułkę. Przekonują się na własnej skórze, jakie to uczucie zainkasować tyle bramek. Trudno znaleźć usprawiedliwienie na tak słabą postawę tej drużyny.
Z piłką Robert Lewandowski. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Ciągle Benzema. Czyżby miał wtargnąć w pole karne? I Benzema! Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda. Uderza na bramkę. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Sędzia pokazuje na 11 metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne. W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
Marca el Madrid. Con el 9, Benzema.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. I Vinicius. Sędzia gwiszcze i kończy mecz. Barcelona przegrywa.
To było lanie, Tomku, nazwijmy rzecz po imieniu. Po takiej drużynie spodziewałem się dużo lepszego występu w destrukcji.